Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej Eleny, czyli naszej takiej serii pod tytułem Wampirem być, czyli o tym, jak Elena Gilbert z normalnego człowieka stała się po prostu wampirem. Także mamy tutaj Elenę i gdy sobie tutaj klikniemy na jej wampirze tutaj potrzeby, to mamy już bardzo blisko do kolejnego poziomu, czyli wampirzej mistrzyni i to będzie chyba, słuchajcie, już ostatni poziom, tak? Nie, to będzie przedostatni poziom, ostatni to Wielka Mistrzyni. Ja nie wiem, czy Wy tą serię właściwie lubicie, <laughs> ponieważ wydaje mi się, że tak średnio, ale jako że ja mało pograłam sobie w te wampirki, kliknijmy tutaj, kupmy księgi wampiryzmu, ostateczna księga wampiryzmu za tysiaka, bo wszystkie poprzednie już przeczytała. I jako że ja mało sobie pograłam w te wampiry, wiecie, to postanowiłam, że nagram jeszcze ze dwa odcinki tej serii, zobaczymy, jak to będzie. Co prawda mam dla Was jedną propozycję, którą Wam powiem na koniec tego odcinka, więc proszę Was, zostańcie dzisiaj do końca i posłuchajcie, co mam Wam do powiedzenia. No to myślę sobie właśnie, że jeszcze tak dokończymy to, co się tutaj działo, także niech ona sobie tę książkę kupi, poczyta i gdy rozwinie się już na tą wampirzą mistrzynię, to będziemy dalej coś działać. Ogólnie wiecie, że poprzedni odcinek to była taka mini historia Eleny z Greyem i niektórym się to spodobało, niektórym mniej, ale powiem Wam, że chyba nie będę jakoś bardzo, bardzo kontynuować tego wątku. Co prawda chcę ich oczywiście spiknąć razem, ale już bez takich, wiecie, wielkich farmazonów, w sensie, że jakieś tam scenki i tak dalej, bo powiem Wam szczerze, że nie bardzo mam na to czas. Mam dużo innych serii, więc po prostu uznajmy, że oni gdzieś tam się w międzyczasie kontaktowali, on jej się zaczął podobać, ona jemu również, ale wiecie, jaki jest Grey, dużo kobiet, a nie jedna. Okej, czy ty już kupiłaś tą książkę? A co ty robiłaś? Grzebałaś na internecie? Zamiast to kupić, to ja się tyle nagadałam, a jest ta książka. Okej, więc damy jej to, żeby to przeczytała, tę książkę ostateczną i odezwę się do Was, kiedy zdobędzie już ten kolejny poziom wampiryzmu. No i niestety, kochani, nie zdążyłam Wam tego nagrać, nie zdążyłam włączyć programu i odkryliśmy 15 poziom wampirologii, z tego co widzę, także zobaczmy sobie tutaj. Wampirologia, poziom 15 na full to rozwinęliśmy i ona się dowiedziała, że istnieje lekarstwo na wampiryzm. <laughs> Także nie pozostało już nic, czego Elena mogłaby się nauczyć o wampirach. No ale jeszcze czyta, słuchajcie, więc nie wiem, czy to się jeszcze zalicza. No chyba już nie. W każdym razie wciąż nie mamy tej wampirzej mistrzyni, ale z tego, co mi pisaliście, to trzeba pić plazmę. Zobaczymy, czy od picia takiej zwykłej plazmy też rośnie nam to, czy nam to nie rośnie. Odkładaj i czytaj, znaczy pij. Słomeczka to mnie rozwala, słuchajcie. No nie wiem, czy coś rośnie, ciężko jest tutaj coś zobaczyć. Dobierz słabość, to nie wiem, czy musimy to dobrać już teraz, czy nie, to mnie zawsze zastanawia, więc tutaj mamy słabość. Ja już tutaj coś dobrałam właściwie, a dobierz 0.
Bo ja w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, chcę coś wykupić. Mianowicie chcę zrobić stworzenie wampira. I teraz sobie już to wykupiłam, że tak powiem, za te punkty mocy. Tutaj co tutaj mamy? Wampirzy urok. Też pisaliście mi konflikt z aurą nieumarłych. A czy ja to mam? I pisaliście mi, żebym właśnie sobie wybrała to. Więc ja sobie to wezmę. Niech będzie i tak, okej. Jestem właśnie dzisiaj bardzo ciekawa, czy możemy przemieniać simów w wampiry. Czy wiem, że możemy teraz, ale ilu możemy? Bo mój cel na dzisiaj to było pozamieniać po prostu ludzi, różnych ludzi z miasta w wampiry, więc będziemy podróżować teraz. I pierwsze, co mi przyszło na myśl, to żeby zamienić naszą rodzinę pancakesów, tylko widzę, że Eliski nie ma w domu, zamienić właśnie ich w wampiry, więc zobaczymy, czy będziemy mogli to zrobić. No i przyjechaliśmy pod ten właśnie domek, także chyba musimy szybciutko uciekać, bo... Znaczy w sumie już jest prawie 21. Pisaliście mi, że od 21 mogę sobie spokojnie chodzić bez strachu. Także puk, puk, już nas wpuścił. No i to jest bardzo przykre, co teraz będziemy próbować zrobić. Ale w sumie dlaczego nie? Aha, przepraszam, zaraz Wam coś powiem, tylko znajdę tego bobka. Ja go nie widzę. A, tu jest Eliska, więc podejdźmy tutaj. Podlećmy tutaj w postaci nietoperza. I jak tutaj podleci Elena, to ja Wam coś powiem. Jest. I słuchajcie, mój plan był taki, tylko oczywiście spaliłam, nie dopowiedziałam, co chciałam powiedzieć, że nasza Elena dowiedziała się, że Christian jest bardzo taki flirciarski, wiecie, ma wiele kobiet, czuje się taka trochę zraniona, wyłączyła, słuchajcie, człowieczeństwo, <laughs> jak w pamiętnikach wampirów i postanowiła po prostu z tej wściekłości pozamieniać całe miasto po prostu w wampirów i <laughs> będziemy próbować to teraz zrobić. Więc czy tak w ogóle można, bo ja nie wiem. Przemień wampira, okej, więc próbujemy. Nie wiem, czy ona jakoś się zmęczy i czy nie będzie mogła robić kilku wampirów pod rząd, ale chciałabym zmienić całe miasto wampirów. Dobra, przemiana jest. O, i jest nasza wampirza Elena. O, dzieje się, słuchajcie. Eliska będzie przemieniona. Ojej. <laughs> Zobaczmy to z drugiej strony. Pokaż się, pokaż. Och, zadowolona. No, wygląda strasznie. No i co? I już to będzie... Aha, no tak, przepraszam. Ugryzienie, ale czemu ty jej nie lubisz? <laughs> Nowe życie się czeka, nocne życie, no wiem. Trochę straszne, ale dajcie znać w komentarzu, kto z Was wypiła esencję wampira, przemieni się za kilka dni. O, śmieszki, śmieszki. Szukamy Bobka w takim razie. A dajcie mi znać w komentarzu, kto z Was chciałby być wampirem, słuchajcie. Na przykład takim jak w Pamiętnikach Wampirów.
Bo takim jak w Zmierzchu to nie wiem, czy bym chciała, ale takim jak w Pamiętnikach Wampirów, kto wie, może tak, może bym piła to, <laughs> wiecie, sarenki, jak Stefan. Bobka nie ma, słuchajcie. Nie mam pojęcia, co się z nim dzieje. W każdym razie będziemy podróżować dalej. Kolejne, co sobie wymyśliłam, to Travis Scott. No powiedzcie, Travis Scott to jest taka postać, która się zawsze pojawia, więc jego sobie zamienimy. I jesteśmy. Będziemy pukać do drzwi. Słuchajcie, w tym domku to chyba jeszcze nigdy nie byłam. Chociaż nie, byłam w tym ogródku, bo tu się zawsze <laughs> zbiera rośliny i im się kradnie, ale chyba nigdy nie byłam tutaj w tym domu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie pamiętam tego, ale proszę bardzo, Travis stoi. Boję się, że o, da się przemienić, bo bałam się, że ona się na przykład zmęczy i że już nie będzie mogła na przykład więcej niż jednego na dobę, czy coś takiego. Ale okazuje się, że można. Gdzie on ucieka? Nie uciekaj, chłopie, i tak, i tak nie uciekniesz. Ładnie mają w tym domu nawet. Tak fajnie, tak przyjacielsko, okej. Leciały plusiki, nie wiem dlaczego. Tym razem. O, i już minusik. Jest wampirzą mistrzynią, jest bardzo blisko osiągnięcia szczytu wampirzych mocy. Gryzie go, a ja tutaj szybciutko podejrzę. O ja. <laughs> Możemy sobie tutaj dobrać coś nowego z tego, co widzę. Na przykład ostudzone emocje, prędkość błyskawicy, potęgowanie potrzeb, odporność na słońce i bezwonność. W sumie fajne by to było odporność na słońce, ale na razie tego nie chcę. Co tutaj mamy? Nienasycone pragnienie, staje się szybciej spragniona, bądź heliofobia, za dnia czuje, że jej moce słabną i częściej zawodzą. O nie, to bardzo źle. <laughs> Dodajemy jej to syczenie. Albo nie, no bo jak będzie gadała z Greyem? <laughs> Nie wiem, słuchajcie, co jej dać. No to damy jej nienasycone pragnienie. Dobra, na razie niech to ma i tak w sumie, wiecie, ona będzie teraz dużo piła. <laughs> O, i przemiana, więc może przemienimy tę laskę, ona idzie spać, ale jakbyśmy ją szybko przemienili, no tylko mam nadzieję, że jej się nic nie stanie, wiecie, <laughs> od tak dużej ilości przemian. Już tam widzę go, tam, wiecie, wzięło. Tu powinna być jakaś trzecia jeszcze, tak? Tylko tej trzeciej nie widzę. Gdzież ci ludzie chodzą? Jest godzina 23, a oni się gdzieś w ogóle bujają po mieście. Niedobrze, ale zobaczymy, czy ktoś ulicą nie chodzi fajny, znajomy taki. Tu jest jakaś babeczka, nazywa się Natalia Sosna, też jej nie lubimy, bo ja tutaj kiedyś w międzyczasie weszłam sobie w te wampirki i chciałam sobie pograć sama, kogoś tam pogryzłam, ale stwierdziłam, że to nie jest taka frajda jak granie z wami podczas nagrywania. Oj, i przemienia kolejną. Także mamy już trójkę, może ja sobie będę zapisywała ilość, chyba że to gdzieś jest, pewnie to gdzieś jest. Tutaj w statystykach mamy wampirze osiągnięcia, 3 simów przemienionych w wampiry, uleczonych nie i simowie, którym się pożywiono 11, więc dobrze. Będziemy się starali, nie wiem dzisiaj ile zamienić, może z 10 przynajmniej. Zobaczymy, jak tam Elena się czuje.
No, trochę powiem wam, to pragnienie jej zmalało. Czy da się jeszcze ją dziabnąć więcej? Wampir, pij plazmę, pij zachłannie może.
Una Narcanap. Brohare Amuki Blarn.
Jesteśmy takie złe dzisiaj, wiecie, takie mroczne, więc <laughs> nie krępuj się, Elena, żłob ile wlezie. No i będzie znowu gryzła. Ona mi się mega podoba, słuchajcie, nie wiem jak wam, dajcie znać, ale ona mi się tak strasznie podoba w tej wampirzej postaci. To jest taka, wiecie, mieszanka Eleny i Katrin w jednym. <laughs> Nie, no po prostu nie sugerujmy się aż tak bardzo. Po prostu to jest taka simka wampirza i koniec. A ja już wiem, mój błąd, ja patrzyłam tutaj, to jest wampirza energia. Czy ona by się tutaj mogła wyspać w tym łóżku? Raczej nie, bo ona ma jakąś taką cechę, że tylko w trumnie może. Dobra, to ostatni raz jeszcze gdzieś pojedziemy, podróżujmy. A teraz przyjechaliśmy, słuchajcie, do Ćwiru, bo wydaje mi się, że kto jak kto, ale ta rodzina to idealnie pasuje na bycie po prostu wampirami, także pukajmy i to będzie ostatnia rodzina, którą chyba przemienimy, bo ja się bardzo o nią boję i chcę, żeby ona poszła sobie spać. Okej, jesteśmy. I tutaj proszę bardzo, to nawet nie będzie, słuchajcie, grzech. <laughs> Przemieńmy tutaj tego ojca, córkę. Nie wiem, czy można zamieniać takich nastolatków. Przemieńmy i tutaj tego synka również. Wiem, że to jest tragiczne, ale... Oj, nie można? Nie można, słuchajcie. No to tego się nie spodziewałam. No to może po prostu później rodzice go przemienią. Czy wy musicie tak daleko odchodzić, żeby się przemieniać? No i tak. No i to mamuśkę później też oczywiście przemienimy w wampirów. No powiem wam, <laughs> podoba mi się to, podoba mi się to. Chciałabym tak, wiecie, w ideale zamienić wszystkich, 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 żeby po mieście w tej rozgrywce chodziło bardzo dużo wampirów, żeby płonęli gdzieś na mieście, żeby się działo, ale wiem, że to by mi trochę zajęło. I wypił esencję. Czy ty się musisz tak, dziewczyno, ciągle przemieniać? Teraz gryziemy Kasandrę. Zobaczcie, jak Kasandra wygląda w oryginale, znaczy wy na pewno ją znacie. A jak wygląda w naszym wyzwaniu królewskim? Całkiem inna. <laughs> Dobra, ugryziona. Punkty lecą, słuchajcie, mocy jak szalone. Podoba mi się to bardzo. Nie wiem, do kiedy to będzie rosło, bo jeżeli by rosło tak cały czas, <laughs> no to by było super. Byśmy sobie wykupili wszystko, co można. I Elena by była taka, wiecie, wszechmocna. Dobra, gryź tę właśnie Lasię. Znaczy ona już pije krew. Nie wiem, czy to ją boli, ale trochę mi jest jej szkoda. Kurde, czy ty nie mogłabyś zawsze chodzić w tym ubraniu? Ja tutaj kliknęłam to, pokaż Oj, <laughs> jaki w brzuchu gulgocze. Ja jej kliknęłam to, żeby pokazywała tą mroczną postać, a mimo wszystko ona się zawsze przebiera w to ubranie takie, wiecie, ludzkie. Na klifach szalona impreza, chcesz tam wpaść? No to poczekaj, poczekaj, jakbyś ugryzła i dopiero pojechała, to może tam byśmy kogoś ugryźli?
Buddha.
No i za późno, <laughs> słuchajcie, za późno. Chyba że tu gdzieś jeszcze mamy w powiadomieniach. No już nie. No i ostatnia będzie przemieniona nasza nie Kasandra, przepraszam, Bella Ćwir. Uch. To jest chyba trochę jednak bolące. <laughs> Bolesne. Dobra, to myślę, że nasza Elena wróci do domu i trochę się prześpi. Kładzie się właśnie spać, znaczy się zahibernować. Także damy jej... Ojej, jak się rozpędziło, damy jej troszkę odpocząć i to będzie chyba nawet już. Tak? Więc dosyć szybko to się stało. Dobra, wyłaź. <laughs> Wyłaź w takim razie. Może się jeszcze wykąpię, słuchajcie, tutaj pod prysznicem. Weź prysznic i będziemy sobie... Ojej. I <laughs> będziemy sobie podróżować dalej w celu przemiany ludności. Z tym, że jest trochę ciężko, ponieważ jest już rano. No i wiadomo, będzie trochę ciężko ze słońcem. I przyjechaliśmy teraz do baru karaoke. Szybko tutaj podleć, podleć, bo ona już się pali. Niech pracuje z domu. A tak naprawdę <laughs> będziemy się obijać. I tak, jesteśmy tutaj, tu są jacyś ludzie, jakaś gościóweczka w spodniach z modów, słuchajcie, z serduszkami. Przemienimy ją, przemienimy ją, nie ma na co czekać. Pokaż się, jak ty wyglądasz. No ładnie śpiewasz, ale już po tobie. <laughs> Szukamy dalej. Tu jest jakaś barmanka, barmankę też sobie przemienimy. Oj, a co to? A, da się. To może tam też to dziecko się u ćwirów dało przemienić, tylko oczywiście ja nie zerknęłam dokładniej. Wiem, że będziecie na mnie krzyczeć, że nie zrobiłam więcej opcji, ale to się nazywa skleroza. <laughs> Także o, tutaj więcej już nie ma. Także słuchajcie, będziemy mieć kolejnego wampira na koncie. Ja postaram się troszkę ich poprzemieniać, żeby też za długo nie zanudzać. Także pokażę Wam później, ile mi się udało osiągnąć. Rozmawiajmy z nią o zainteresowaniach. Takie rzeczy. Więcej klientów nie ma. O, ktoś wchodzi. Przykro mi bardzo, nie wiesz, w co się pakujesz. <laughs> Więcej opcji przemień. Nic jeszcze więcej nie zrobiłam, ale jestem teraz na siłowni i będziemy przemieniać trenera. Zobaczcie, to jest trener. Także no trudno, czy trener, czy nie trener, czy bogacz, czy biedak. Każdy będzie zamieniony <laughs> dzisiaj. Na dole niestety nikogo. Dobra, zobaczmy szybciutko. Przemienia, przemienia. Tu zobaczcie, jaka umiesiona pupcia. Tego też sobie przemienimy. Ona strasznie szybko się męczy i ja się boję, że jej się coś stanie. Dobra, ty już nie gadaj. Szybko idź, bo tutaj gadała, bo miała sobie towarzystwo. Eleno, proszę cię o trochę ogarnięcia się, bo się boję, wiecie, że ona mi znowu umrze. A bo ona jeszcze z niego piła, słuchajcie, no ja się tak boję. Dobra, to będziemy podróżować do domu. Cóż ona przyszła robić? Pożegnać się z Simką. Podróżuj.
No, jesteśmy pod domem. Leci sobie tutaj do domku, proszę bardzo. I znowu będziemy robić tę hibernację. I pokażę Wam, podsumujmy to, <laughs> ile my mamy tych ludzi już przemienionych. I mamy 10, więc w sumie nie jest źle moim zdaniem. Myślałam, że będzie nam to szło sprawniej, ale boję się, że ona po prostu się zmęczy i że umrze. Tak jak w moim, pamiętacie, takim mini first looku, który Wam się teraz wyświetli u góry, w którym to udało mi się po prostu w momencie simkę załatwić i spalić. Może dokupię sobie coś takiego, widzicie, takie wcielenie ciemności. Będzie dysponować większą ilością mocy, szybciej rozwijać umiejętności, wolniej się męczyć i cieszyć większym ogólnym zadowoleniem. Niechaj stanie w blasku księżyca i przyjmie błogosławieństwo. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Tutaj jeszcze jakiś wampirzy sen. I skończyły mi się punkty mocy. <laughs> Ogólnie to mi się bardzo podoba granie tutaj właśnie w wampirki, także no nie wiem, osiągnij stan rozbawienia, to może pogramy w coś na komputerze. Dobra, droga Eleno, propozycja dla Ciebie jest następująca. Zmień strój na taki tutaj masz jakiś elegancki, niech będzie taki. I słuchajcie, zadzwonimy do Christiana. Wyszalała się, powiedzmy 10 simów wystarczy. Pokaż jak tu wyglądasz, podejdź tutaj, bo nawet zapomniałam, słuchajcie, bo to już było tak dawno. No taka jakaś kiecuszka. Zadzwońmy do tego Greya, słuchajcie, wyszalała się, wykrzyczała powiedzmy i teraz już może go zaprosić, nie będziesz grała. Zaprośmy go tutaj. Christian Grey zaraz tu będzie, więc zobaczmy go i już jest. No to zaprośmy go do środka, znaczy no zawołajmy. On tam ciągle jakieś te media społecznościowe sobie rozwija. No przychodź tutaj do niego. Może byś go tak właśnie zaprosiła do środka, schlebiajmy mu, jakaś ożywiona rozmowa, poznajmy takie, no dobra, <laughs> wiecie o co chodzi. Ja Wam chciałam właśnie coś powiedzieć odnośnie między innymi tego, że jak wiecie, moje 100 dzieci challenge nieszczęśliwie zostały usunięte.
Dag dag.
Ja dużo próbowałam, żeby je przywrócić, ale no niestety na razie mi się to nie udało i powątpiewam w powodzenie tej misji, więc wymyśliłam sobie, że co wy na to, żeby nasza Elena naszym Christianem, już bez takiego, wiecie, zbędnego jakiegoś tam kręcenia i w ogóle tworzenia tego wątku, właśnie do środka, bo nie mogę się wygadać <laughs> przez was. Może niech tych trumien nie widzi, niech sobie usiądą tutaj, może usiądź i rozmawiam, bo on na razie nie wie, że ona jest wampirem.
Sinia. Zerguni Flurfa. Yakala Yumba.
I tak, że bez tak... Gdzie tam idziesz do tych trumien? O Jezus, na szczęście tam nie ma trumny. No weź, przyłaź tu, chłopie. Ale dziad, no patrzcie, no, jak się panoszy. Myśli, że jak jest bogaty, to mu wszystko wolno.
Pokażmy mu jakieś foty, czy tam co. No, że ja sobie wymyśliłam, że właśnie bez zbędnego rozkręcania tego wątku, wiecie, tam jakichś różnych scenek i tak dalej, ona się już wyszalała, no i on się jej spodobał, ona mu się spodobała i może postanowi się już dla niej zmienić w takim przyspieszonym skrócie. Będą sobie razem, słuchajcie, tylko że on będzie sobie człowiekiem, ona sobie będzie wampirem i zrobimy taki mini challenge na, wiecie, jako rekompensatę 100 dzieci challenge i urodzą sobie 10 wampirzątek challenge.
Sapula, huh?
Czyli normalnie tak jak oryginalne zasady.
Sharp. Lohane Cobble Stu.
Czuję, że mnie to strasznie przekrzykuje, mam nadzieję, że nie. Tak jak oryginalne zasady 100 dzieci, z tym, że po prostu z wampirkami.
Neva Marble.
Mam nadzieję, że to byłoby fajne, bez żadnych adopcji, tak jak po prostu w oryginalne 100 dzieci było, tylko że 10.
Norbane.
Także to by trwało, podejrzewam, ze 3-4 odcinki, bądź jeżeli byście tego nie chcieli, także oczywiście czekam na wasze komentarze, to po prostu będzie jakiś jeszcze jeden odcinek i zakończymy serię wampirową, bo chciałabym zacząć kilka nowych serii.
Sigluna Vero.
Także czekam oczywiście na wasze opinie, bo to jest dla mnie zawsze najważniejsze. Tylko jeszcze co ważne i co chciałam dopowiedzieć, to że oczywiście to będą dzieci tylko Eleny i Christiana, bez szukania, wiecie, mężczyzn po świecie, tylko po prostu 10 wampirków, czy tam nawet normalnych dzieci, nie wiem jak to się rodzą te dzieci z takich mieszanych par, także oczywiście też dajcie mi znać. Może chodź tutaj sobie na kanapę. Także tak by to właśnie miało wyglądać. Ewentualnie zakończymy ten wątek i tę serię, ale myślę, że to byłoby takie śmieszne, ponieważ ja jeszcze nie widziałam tych takich dzieci właśnie z połączenia wampirów. Nie wiem, czy one zawsze będą wampirami, czy to jest jakoś losowo dobierane w takich mieszanych parach, także nie mam pojęcia. Niech sobie pogadają, może jakiś pierwszy pocałunek zobaczymy, no nie wiem, czy nie za szybko. Zapytajmy go o zawód. Wyznajmy zauroczenie, nie wiem, czy to nie jest za wcześnie, ale my się dosyć lubimy, zaraz wam pokażę. Bezrobotny tak naprawdę z bogaczem, ale spoko. Przyjaciel.
Keyboy Shtibara.
Nie wiem, czy to nie za szybko, słuchajcie.
Abimova Breezu.
Potem pójdzie pograć, więc nie wiem.
Brush. Pidu.
Nie wiem. Miała niby go tam wyznać mu zauroczenie, ale nie zauważyłam nic takiego. Pochwalmy go szczerze, jakieś imprezki, ale nie idziemy na imprezki. Uuu, już powiem wam całkiem, całkiem, całkiem nieźle. Bardzo mi się podoba nawet. Przyszedł posłuchać. Także co? To będzie na dzisiaj wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie dla mnie jakieś wampirze porady, chętnie przyjmę. No i po drugie właśnie, czy chcecie koniec tej serii i jakiś po prostu, nie wiem, ich wspólną przyszłość i koniec, czy może jednak robimy ten challenge z 10 wampirów challenge. Ja bym bardzo chciała, powiem wam szczerze. Jako właśnie takie zadośćuczynienie dla mnie i dla was za 100 dzieci, które nieszczęśliwie się usunęły. I chętnie bym właśnie coś takiego zrobiła. O Jezus, Jezus, duch, już się przestraszyłam.
Tak jak mówię, jeżeli nie chcecie, to nie musi tego być, ale ja chętnie, chętnie, bo się jakoś tak nastawiłam i napaliłam właśnie na takie coś. Okej, kończę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Czy Ty jeszcze byś tak w sumie chciała go tam jakoś zarwać? Więcej? Romantyczne? Obejmijmy go chociaż tyle, zobaczmy. Dobra, kończ grać. Na zakończenie pokaż, jak obejmujesz go. A ja was... Oj nie, oj nie. Ale trudno, kochani, trudno. To się wszystko naprawi w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie kciuk w górę. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. I widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale, czyli jutro. Aha, i uprzedzając wszystkie pytania, kiedy, jaki odcinek, zapraszam Was serdecznie na fanpage'a, ponieważ tam staram się publikować mniej więcej zapowiedzi kiedy, co i jak, ponieważ wiecie, że się o i objęli się. Dziękuję serdecznie. Ponieważ wiecie, że różnie mi to po prostu wychodzi. Nie przedłużam. W każdym razie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!